Na gorąco po rzeźni. Witam Was we wtorkowy poranek. Rzadko to się zdarza, że jesteśmy po rzeźni, wielkiej rzeźni, bo zamiast tego, co zapowiadał przede wszystkim team Stevena Fultona, mianowicie przyjeżdża większy pięściarz, świetny w defensywie, jedziemy po swoje, pojechałem do Japonii, bo tylko tam mogę zarobić takie pieniądze, w międzyczasie różne wymyślane rzeczy, rękawice, tejpowanie, ten Inoue, nie wiadomo może co z tymi testami i tak dalej. Po czym, co ja zawsze lubię w boksie, zresztą w każdym sporcie, przychodzi rzeczywistość. A rzeczywistość była brutalna w walce przynajmniej do soboty najlepszego pięściarza bez podziału na kategorie wagowe, czyli Naoya Inoue. Najlepszego pięściarza bez podziału na kategorie wagowe, bo co więcej, w tym momencie dla tych wszystkich, którzy zadają sobie pytanie, Usyk, a może Crawford. Natomiast na dzień dzisiejszy, po tym co widzieliśmy, co się skończyło czterdzieści pięć minut temu, numer jeden to jest Japończyk, który zaprosił do siebie rywala, który bije się w wyższej kategorii wagowej, który ma dwa pasy, po czym zrobił z niego przybory. I to zrobił z niego przybory po trzydziestu sekundach. Było wiadomo, że to będzie walka pięściarza najwyższej światowej klasy pound for pound kontra no, taki club fighter. Gościu gdzieś tam w klubach się obija, gdzieś tak C-liga, trzecia liga pięściarska. Tak to wyglądało. Dlatego numer jeden pound for pound. Tak naprawdę się zastanawiam, zastanawiam w tej chwili na żywo, czy w ogóle jest sens opisywać to, co było. Znaczy, jest sens, ponieważ w przypadku dwóch niepokonanych mistrzów świata, a szczególnie człowieka, który przechodzi do wyższej kategorii wagowej i robi to, co zrobił z, z Fultonem Inoue, no to, to, to takie rzeczy się widzi bardzo rzadko, jak albo nigdy. Albo absolutnie nigdy. Różnica szybkości, z której zdał sobie sprawę Stephen Fulton od razu na początku. Nawet nie chodzi o siłę ciosu, tylko różnica szybkości była po prostu tak niesamowita, że ja, ja przecierałem, podejrzewam, oczy, podobnie jak komentatorzy E S P N-u. Timmy Bradley, mistrz świata, chyba najlepszy obecnie komentator w boksie, no to się zastanawiał, czy my oglądamy pięściarzy walczących na tym samym poziomie. Jak to jest możliwe, że obaj są niepokonanymi mistrzami świata, skoro tylko jeden wygląda jak niepokonany mistrz świata, natomiast drugi nie potrafi nic zrobić. A nic, dosłownie nic, bo walka wyglądała w ten sposób, że e, Inoue trafiał go czymkolwiek chciał i kiedykolwiek chciał. Lewy prosty, dwa pod rząd, albo zamarkowany prawy, leci lewy. Wszystko wchodziło. No, ob-, część była obcierana, część wchodziła czysto, wszystko wchodziło.
Kiedy Fulton trafiał, to Fulton trafiał tylko i wyłącznie dlatego, że Inoue dochodził do wniosku, że trzeba coś dać tym kibicom, którzy po raz piąty wypełniają moją halę, moją halę do ostatniego miejsca oglądać, jak walczę. Tylko i wyłącznie wtedy, bo ja naprawdę mam takie wrażenie, oglądając tą walkę, oglądałem dwa razy, na żywo zobaczyłem sobie teraz, zanim nagrałem, że jakby chciał, ja naprawdę tak myślę, że jakby chciał, to myślę, że on mógłby wygrać wszystkie dwanaście rund i pobić rekord księdze, księdze rekordów Guinnessa w liczbie ciosów, które trafił, a które rywal zadał i przechodziły gdzieś tam o dwadzieścia centymetrów. dwadzieścia centymetrów na tym etapie to jest jak trzy metry. Bo bardzo często, bardzo często było widać jakieś próby zdesperowanego, zdesperowanego Fultona, który miał wybity, wybity boks z głowy naprawdę po trzech rundach. Tak jak było trzy zero i było widać, że jeden bije w powietrze, a drugi trafia kiedykolwiek, to było wiadomo, rzadko się zdarza, żeby kiedy jest walka dwóch mistrzów świata, jest po trzeciej rundzie, natomiast ja pomyślałem sobie w tym samym momencie, że je, w trzeci, po trzeciej rundzie, że jedyny sposób, w jaki jest w stanie wygrać to Fulton, to jest przez knockout, co jest niemożliwe, ponieważ gościu ma jeden z najniższych współczynników knockoutów wśród mistrzów świata, zaledwie trzydzieści osiem procent, osiem knockoutów na, na, na swoim resume. Więc to już odpadało, bo przyjmował bomby od gości bijących dwa razy więcej, dwa, dwa razy więcej celnie i dwa razy mocniej niż, niż Stephen Fulton, więc wiadomo było, że to nic się nie może zdarzyć. Po trzeciej rundzie, wyobraźcie sobie, myślałem, to się nie może inaczej skończyć niż knockoutem. Stawiałem na e, zakończenie przed czasem, przed dziesiątą rundą, więc jest ok, więc tutaj, tutaj akurat pasuje. To, to akurat pasuje, natomiast szok. Naprawdę szok, ta różnica. Ja przypomnę tutaj taką narrację, która była w części amerykańskiej prasy, to też można było przeczytać, ja już nawet nie chcę tego komentować, ale to coraz częściej się zdarza, że dlaczego Inoue nigdy nie walczył z czarnoskórymi pięściarzami? Tak jakby ci wszyscy, z którymi walczył, byli gorsi, ponieważ mieli inny kolor skóry. Jak okazuje się, byli zdecydowanie lepsi niż, niż, niż Stephen, Stephen Fulton, który tak naprawdę, jak popatrzymy, zresztą mówiłem o tym troszeczkę, e, e, czy tam trochę więcej e, podczas mojego vloga zapowiadającego ten pojedynek, tam spokojnie mogła pójść decyzja w drugą stronę. Między walka między Figueroą i Fultonem. Spokojnie, zresztą jedną rzecz, o której mówiło się, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Fultona, że to jest bryliant taktyczny, brylant taktyczny, jeśli chodzi o walkę z defensywy, że tą walkę z defensywy ma super opanowaną, że, że radzi sobie doskonale, że pięściarze tracą pomysł, jak, jak z nim się bić. No, biorąc pod uwagę, że przyjął więcej ciosów w ośmiu z dwunastu rund, bo sprawdziłem, w ośmiu z dwunastu rund więcej ciosów przyjął od Figueroa niż sam zadał, Figueroa to nie jest e, e, w pobliżu nawet, chociaż podejrzewam, że dałby ciekawszą rankę, e, ciekawszą walkę Inoue. No to spodziewać się, że, a wie, wielu takich było, spodziewać się, że nagle, nagle ten Inoue będzie mniej e, bił mniej celnie niż Figueroa, nie miało żadnego sensu, no bo wiadomo, że jeden z najcelniej bijących pięściarzy to się nazywa się Naoya Inoue, więc dlaczego nagle przeciwko pięściarzowi, który wcale nie jest taki dobry w defensywie, a już z atakami to już w ogóle ma problemy straszne, no bo ten moment, nie wiem, w drugiej czy w trzeciej rundzie, kiedy, kiedy chyba trzy czy cztery ciosy usiłuje zadać Inoue i nie trafia o trzydzieści centymetrów, Inoue się patrzy na niego, uśmiecha, pokazuje, że tutaj masz szczękę, jak chcesz mnie trafić, to, to ja jestem tutaj. To było mistrzostwo świata. Wszystko mu zabrał. Absolutnie wszystko mu zabrał. Po czym w ósmej rundzie a pobił go, wypluł i znokautował. Tak to wyglądało. W ogóle to nie wiem, jeżeli nie widzieliście tej walki, wiem, że nikt w Polsce nie pokazywał. Szkoda, bo warto pokazywać najlepszych pięściarzy na świecie. Naprawdę miałem takie wrażenie, że to wszystko była tak, taka piękna reżyseria. To znaczy nie ustawiana walka, zupełnie nie, bo to, bo to Fulton nie pojechał tam być obnażony i, i być pośmiewiskiem wszystkich, bo jest dzisiaj, taka jest prawda, a wszystkich ludzi znających się na boksie, a szczególnie pięściarzy, bo jedziesz, zapowiadasz i tak dalej, po czym nie wygrywasz trzydziestu sekund żadnej rundy i zostajesz znokautowany w ósmej. Natomiast taka reżyseria była, że ja w sumie mogę go znokautować i przyspieszyć kiedy chcę, bo ten scenariusz, który widzieliśmy w wykonaniu Inoue, to my widzieliśmy wielokrotnie już. To nie jest nic nowego. On z każdym tak walczy. Nie ma znaczenia, z kim walczy. Jak widzicie, przechodzi do wyższej kategorii wagowej, dwudzieste piąte zwycięstwo, dwudzieste drugie przez K O i nic. Z gościem, który nigdy w życiu nie przegrał. Okej, Figueroa można było spokojnie w drugą stronę dać. To było to ostrzeżenie dla tych wszystkich, którzy, którzy uważali, że pokaże coś specjalnego w tym pojedynku. Stephen Fulton nie pokazał zupełnie nic. Jeden z was napisał mi, to jest takie brutalne mówić o pięściarzach, zwłaszcza o mistrzach świata, byłych, przepraszam, bo te tytuły zostały już stracone, że Inoue walczy z nim jak z kelnerem. Nie obrażając kelnerów tutaj, natomiast no, naprawdę to, to było, to było żałośnie bezlitosne. Natomiast czy jest numerem jeden, tak jak powiedziałem na początku, nie za długo, bo tutaj nie będę mówił dłużej, już mnie w tej chwili podejrzewam dłużej niż trwała walka. A to jest najlepszy pięściarz bez podziału na kategorię wagową na dzisiaj, na godzinę, nie wiem, ósma czterdzieści rano u mnie. A dlatego, że pokonał swojego rywala, który był mistrzem świata niepokonanym w ten, a nie inny sposób. To nie było wymęczone zwycięstwo, to nie było jakieś dramatyczne zwycięstwo, split decision. Wtedy w ogóle bym tego tematu nie podnosił. Natomiast sposób, w jaki wygrał z niepokonanym gościem, pokazuje, że zdecydowanie mu się to miano pound for pound należy. Natomiast to, co powiedziałem na początku, do soboty w nocy. Bo wyobraźmy sobie, że w podobnym stylu Bawię się z tobą, przekładam cię z ręki do ręki, biję cię, kiedy trafiam, wygrywa Spence albo Crawford. Nie widzę tego. Zupełnie tego nie widzę. Okazało się, że Fulton był niesamowicie przereklamowanym pięściarzem. Żaden z nich, czyli ani Crawford, ani Errol Spence przereklamowany nie jest. Ale może. Może jednego z nich zobaczymy w roli Naoya Inoue i wtedy ktokolwiek, jeśli wygra w ten sposób, nie jeśli wygra, bo to wygrać to można na dziesięć sposobów. Jeśli wygra w ten sposób Crawford albo, albo Errol Spence junior, to wtedy przesuwamy tego Inoue albo dajemy im ex aequo numer jeden miejsce pound for pound. Na gorąco, pozdrawiam Was serdecznie. Było przyjemnie oglądać w moim przypadku rano przy kawie boks, a przede wszystkim oglądać pięściarza, który, którego oglądanie jest, mam nadzieję, że wszyscy zaczną w końcu doceniać tego pięściarza, bo ciągle ta narracja się pojawia, niższe kategorie wagowe, a Tyson Fury by z nim wygrał i tak dalej. Tego typu kompletne bzdury ludzi, którzy lubią mówić bzdury. Natomiast przyjemność, przyjemność oglądania czapki z głów mister Inoue. To by było na tyle. Trzymaneczko. Miłego, miły wtorek, a w ogóle to się dzieje mocno, bo za parę godzin jest ten Grand Arrival. Oczywiście ceremonialny, to nic z boksem nie ma wspólnego, ale ceremonialny jest, bo w Las Vegas pojawiają się, to się pojawili się już dwa tygodnie temu, ale oficjalnie podczas Grand Arrival pojawiają się Crawford i Errol Spence junior Trzymaneczko, na razie.